Siemaneczko, z tej strony ja, czyli kto, czyli Stonka. Dzisiaj wam pokażę model BlackZon Smyter, który dostałem jako nagrodę za konkurs, który był organizowany na kanale RC Króla, a sponsorem tego kanału, czyli osoby, która, prawda, ten model rozdawała, jest sklep modelarski RCTrax. Nie zapomnijcie wbić na stronę RC Traxu, na stronę na Facebooku, na stronę na YouTubie oraz do ich sklepu internetowego oraz wpadajcie też na konto RC Króla, ponieważ ma on nowe konto i właśnie chce dobić 1000 obserwacji, żeby robić live'y. Także nie przedłużamy, bierzemy się do unboxingu. Modelem już sobie wcześniej jeździłem, ponaklejałem naklejki, żeby mieć chociaż cokolwiek, żeby wam opowiedzieć, jak to jeździ, jak to się zachowuje i jak to w ogóle wszystko wygląda. Także bierzemy się do unboxingu, wyciągamy go i wam go pokazuję w całej okazałości. Po rozpakowaniu w zestawie znajdziemy samochód, akumulator wraz z ładowarką na USB, aparaturę, zapasowe spinki oraz śrubokręt i naklejki oraz instrukcję obsługi. Jest to model w skali 1:12 z napędem na 4 koła i jest to wersja Desert Buggy. Model jakościowo jest bardzo dobry. Posiada on amortyzatory na sprężynach. Ma on dosyć duży prześwit i co najfajniejsze, lampy z przodu oraz z tyłu, co pokażę też, gdy podłączymy już akumulator. Tak model prezentuje się od boku, od przodu, od drugiego boku oraz od tyłu. Z tyłu znajdziemy koło zapasowe oraz spinki trzymające naszą karoserię. Po zdemontowaniu spinek ukazuje nam się cała elektronika samochodu, kabelek idący od lamp, tu znajduje się silniczek, tak on prezentuje się z góry. Model uruchamiamy do życia, przytrzymując ten przycisk. Model wtedy światełka zaczynają nam mrugać, dopiero jak połączymy się z aparaturą, będą one świecić się na stałe. Jest to model bardzo prosty i przyjemny w użytkowaniu. Od razu po wyjęciu z pudełka i naładowaniu akumulatora jest on gotowy do jazdy. Podejrzewam, że na oko waży gdzieś około kilogram, może mniej, może więcej, coś w tym stylu. Jest on bardzo fajnie wykonany, zwłaszcza że producent zadbał o najmniejsze szczegóły, takie jak ludziki w środku, a więc poznajcie Tytusa i Romka. Naklejki dołączone w zestawie musimy przykleić na boki, tutaj na maskę. Ja przykleiłem sobie też jedną naklejkę od RC Traxu z tyłu, a tak z tyłu też prezentują się te światełka, o których mówiłem. Tak jak już mówiłem, modelem przyjemnie się bardzo jeździ, jest on bardzo fajny, jak dla początkującej osoby, z czego w sumie jest do tego przeznaczony, jest po prostu idealny. Prędkość nie jest za wolna, nie jest też jakoś mega szybki, żeby nie dało się nim normalnie sterować, zwłaszcza dla osoby, która na przykład pierwszy raz zaczyna swoją przygodę z RC.
Czy jestem z niego zadowolony? Jestem bardzo z niego zadowolony. Jest to mój największy model w kolekcji w obecnej chwili. Jeszcze raz chcę dodać, że jest to model wygrany z konkursu. Cenę modelu, jaką jest teraz na rynku, możecie sobie sami sprawdzić. Nazywa się on BlackZon Smyter i zapraszam Was jeszcze raz do sklepu modelarskiego RCTrax w Szczecinie. To może omówimy sobie teraz trochę aparaturę. Mamy dwa pokrętełka. Jedno odpowiada za zbieżność, drugie odpowiada za prędkość, z jaką ma działać nasze serwo. Ten przycisk Steer Rev wydaje mi się, że jest to po prostu przycisk, żeby odwrócić, z tego co pamiętam chyba sterowanie. No i przycisk on, on, off, on. Jest to prosta, bardzo łatwa i przyjemna w obsłudze aparatura. Kółeczko od skręcania jest pokryte taką fajną, miękką gąbką. Dziękuję za oglądanie i macie jeszcze jedną malutką przebiteczkę, jak to auto jedzie. Znaczy, to nie jest jakaś mega przebitka, ale nagram więcej filmów, jak tylko wyjadę nim gdzieś dalej.